Dlaczego Platforma na przestrzeni lat zmieniła się z partii centroprawicowej w partię centrolewicową? Dlaczego Platforma kompletnie zaprzecza swoim pierwotnym konserwatywno-liberalnym postulatom sprzed dwudziestu lat?
Nie zgadzam się, żeby to była kompletna, kompletna zmiana. Czasy się zmieniły. No przypomnę, że C D U niemieckie czy konserwatyści e, brytyjscy głosują za e, małżeństwami e, jednopłciowymi. Jest bardzo, jest bardzo duża zmiana w tych ostatnich dwudziestu, trzydziestu latach na polskiej polityki.
Ale to pan, pamiętam, mówił kiedyś o konserwatywnej kotwicy Platformy.
Pamiętam i ona jest, no jest pytanie, na ile będzie stabilna. My uważam, że to, co zrobimy dla przedsiębiorców, dla uwolnienia energii Polaków, to będzie bardzo twarde, proprzedsiębiorcze, bardzo takie w rozumieniu swoim e, wolnościowe. Natomiast musimy pamiętać też o tym wszystkim, co, po, czego potrzebują ludzie, o przeprowadzeniu przez tę trudną sytuację. Też mówimy bardzo wyraźnie, co zostało dane, nie będzie odebrane. My nie możemy, nie jesteśmy partią, która będzie odbierać i czy, czy walczyć z polityką socjalną, e, która została wprowadzona. To jest dla nas y, y, zobowiązanie.